Ulisa.
Jest ulica i tak.
Tutaj jest Ulisa, karczma Ulisa, a my jedziemy zaraz dalej.
Jedziemy.
Tu jest skręt na Dąbrowę Górniczą, Hutniczą.
Tu jest jakiś znaczek, Dąbrowa. Jedziemy na łódku.
Już widać widok z naszych okien. Jezu, jak pięknie tam jest, ale tam będzie pięknie.
Tak.
Jezu, Jezu, jak będzie pięknie. Nawet jak domy tam powstaną, to i tak będzie piękny widok.
Dobrze.
Tu mijamy sołtysową i skręcamy se. No, zobaczymy, jak Mercedesik wytrzyma dojazdową dróżkę. Całkiem ładna dróżka jest, także można jechać. Nasza utwardzona dróżka żwirkowo jakaś tam.
No, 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 no.
Wolniutko, wolniutko.
Na Mercedesika tutaj strzelimy jakiś pie piękny asfalcik.
No, większe koła może weźmiemy. Pierwszy domek. O, patrz, jakie już gruzy tam sąsiedzi.
Azymut na.
To i to już postawili, więc plac budowy, budowa wrze.
Robimy zakrętas.
Pierwszy domek pasywny.
Pasywny domek minęliśmy.
Drugi domek. Oni mają dużo mniejsze działki niż my, się okazuje, wiesz? Połowę mniejsze.
O, tutaj sąsiad się zaczął budować.
Tutaj już fundament.
O, już fundamencik.
O, fundamenty se dziabną. Za dużo mniejsze te działki mają.
Mały domek będzie.
No, no, no tak się wydaje tylko.
Dobrze. Tutaj ni stąd, ni zowąd wskoczył nam góral. Normalnie góralski domek miał normalny dach, góralski też, ale mu się spalił.
A właśnie się okazuje, że to nieprawda.
O.
To mi wytłumaczyła ta babka nasza.
No i tutaj
I nagle jest nasze. Już tam dalej nie będę jechać, ale tu możemy...
i tu jest to ściernisko.
A jak urosło to ściernisko w ogóle. A może być, ale ładny widok będziemy mieć.
O.
Ja pierdykam.
I to jest to ściernisko. O, tu za tym domem, tam, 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 tam. O, do tych drzewek, tam te drzewka to jest droga też, o.
O.
Tam się zakręci, myk, pyk.
A czekaj, wyjdźmy, tak będzie trochę wyżej. Widać może.
No dobrze, to kończymy nagrywanie, dziękujemy. Tutaj jeszcze jest ściernisko, ale będzie co?
Ale będzie uroczysko.
San Francisco, no. Uroczysko. Pa!